Witajcie na kanale Glowing Smile. Ogólnie ja... What? Oh my gosh. What? <laughs> What the... Dobra. Dawno już nie było jakby jakiegoś vlogu albo czegoś na moim kanale. Ogólnie dawno nie nagrywałam. Więc dzisiaj nagram rutynę. Rutynę wieczernią. What the fuck? <laughs> Sorry. <laughs> Ja nie mogę się przestać śmiać. Dobra. Dzisiaj u nas wieczernia rutyna. Ja muszę najpierw umyć swoją twarz. Ale muszę postawić jakoś tak kamerę. I ogólnie zaraz pójdę po szczoteczkę do zębów. Dobra, jestem. Hi, guys. Muszę najpierw umyć swoją twarz. Ja jakby kiedy myję twarz, to nie biorę ni zimnej wody, ni gorącej, biorę taką ciepłą, letnią wodę. Ponieważ jak daje się zimno, zimnej nic nie będzie. Ale no, muszę dać taką letnią. Dobra, umyję twarz, wracam. Umyłam twarz i ja wam chyba jeszcze tego nie mówiłam, no w sumie nie mówiłam, ponieważ nie miałam okazji kiedy nagrać vloga, bo miałam lekcję zaliczania czegoś i w ogóle, więc dzisiaj mam okazję wam to powiedzieć. Jakby ja już od 2 tygodni się nie maluję. Tak już tak długo się nie maluję. Patrzcie, jaką ja mam twarz. Ja mam czystą twarz. Jak ja się maluję, to na jakąś okazję, na przykład na jakieś wyjście, ale rzadko to bywa, ponieważ większość czasu siedzę w domu i nie wychodzę. Auś. A wychodzę tylko... Auś. Chwileczkę. Dobra, i muszę wam opowiedzieć o tym, co nie? Bo coś musiałam zrobić. No i już od 2 tygodni się nie maluję, maluję się na jakąś okazję, ale to rzadko bywa, jak ja wam powiedziałam przed chwilą. Rzadko to bywa. To <clears throat> jakby nie wychodzę, ponieważ mam naukę zdalną, ale nie za długo idę do szkoły. No, nie za długo idę do szkoły i wtedy już nie wiem, czy w ogóle nie będę miała czas na robienie jakichś vlogów, ale może po szkole, ale zobaczymy jeszcze, wiecie. Na razie będziemy mieć hybrydowe. Od 15 zaczynamy do 29 hybrydowe, to. Shut up! Czas na czas idziemy do szkoły, a czas na czas nie idziemy do szkoły, to jakby możemy dwa razy w tygodniu pójść do szkoły, a dwa razy w tygodniu siedzieć w domu, to jest zdalne. Jakby to jest trochę dziwne, ale <laughs> no to są hybrydowe, więc no. Teraz muszę umyć ząbki. Biorę pastę i szczoteczkę do zębów. Muszę szczoteczkę do zębów namoczyć.
Shut up! Boże, jak mnie to wkurza, ona tak z tyłu ten. What the... Dobra, nie zwracajcie uwagi, że ja gadam po angielsku. Ja się też dziwię się. No dobra. Dobra. Muszę myć ząbki, ponieważ jest już... Ała, oko mi się swędzi, ponieważ jest już godzina 20:04 i już jest wieczór. Mam jutro lekcję, <laughs> więc no. Myję ząbki i wracam. Myłam ząbki. Myłam ząbki. I teraz sobie dam szminki, ale to za chwileczkę. Taka, jakby mam taką szminkę, ona bardzo fajnie pachnie truskawką. Zaraz ją będę dawała. Dobra, daję tą szminkę. Ja już wyszłam z łazienki, jestem teraz w kuchni, muszę włączyć tu światło i idziemy do mojego pokoju. Dobra. Ja już siedzę. Teraz sobie włączę laptopa. To telefon stoi na laptopie. Ponieważ muszę sprawdzić Librusa, bo miałam dzisiaj dostać jakąś ocenę. Mi pani z religii mówiła i pan z matmy mówił, ale ja nie wiem, jaką ocenę, więc no, musimy wejść. Ja sobie wzięłam wody, bo mi się bardzo pić chciało. Mam nadzieję, że to będzie dobra ocena. Trzymam kciuki. <clears throat> Włączam laptopa. <laughs> Włączam. Zaraz będzie jaśniej niż teraz. Zaloguj. Dobra, musimy teraz... What the? Dobra, git. Czekamy, dopóki się włączy, ponieważ musiałam wpisać PIN. Ła, moje oczy. Teraz możemy wchodzić na przeglądarkę. Ja korzystam z przeglądarki Opera. Jest jeszcze Firefox, ale jakby korzystam z przeglądarki Opera, bo jakby ona według mnie jest lepsza. I o, teraz już jest jaśniej, mnie widać normalnie. Boże, dzisiaj miałam lekcję, ale miałam łatwe lekcje, no. Dziwnie wyglądam, ale spoko. Musimy wejść na Librusa. Musi się załadować szybko. Mam nadzieję. Dobra. Wchodzimy na Librusa. Librus.
Muszę się zalogować na Librusa. Boże, jaki ja mam mokry rękaw, masakra. Wchodzimy, to jest to i musimy wpisać hasło. Nieprawidłowe hasło jeszcze raz. Dobra, hasło dobre. Pomyliłam się o jedną literkę. Dobra, dostałam jakąś ocenę. Przyszła mi jakaś ocena nowa. <clears throat> Oceny. Aha, no w sumie wiedziałam o tym. Czwórka z religii. Dostałam czwórkę z religii. Za dzisiaj. <laughs> Dostałam czwórkę z religii. Jestem szczęśliwa. Boże, oczy mnie pieką. Muszę sobie wejść jeszcze na Classrooma, zobaczyć, czy nie mamy żadnych zadań. Jak mam jakieś zadanie, to muszę zrobić. Ponieważ jak nie zrobię zadania, to dostanę nieobecność. Boże, nieobecność, mówię BZ. To, że nie wysłałam zadania, ale muszę, Boże. Oczy mnie pieką, sorry. Dobra, muszę sobie wyczyścić okulary, ubrać, ponieważ no. Dobra. Boże, dobra, teraz jest lepiej. Religia, zadanie na lekcji numer... Czekaj, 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 czekaj. Termin dzisiaj. Aha. Już to zrobiłam. Czekaj, czekaj. Cut. Numer 30. Dobra, to ja już zrobiłam. Jest notatki na dzisiaj. Ja już wysłałam. Dobra. Jak jeszcze mamy muzyka? Coś tam z muzyki mamy. Termin piątek. Wczoraj był Dzień Ziemi. Wszystkie szóste klasy dostały w związku z tym specjalne zadanie. To samo dojęcie wy. Waszym zadaniem będzie wymyślić hasło reklamowego związanego z ekologią. Może być ono wierszowane, aby łatwiej by było poznać, wymyślić do niego melodię. Macie na ten tydzień, w przyszłym tygodniu zaprezentujemy na lekcji swoje pomysły. Powodzenia. Ja jeszcze mam na to 2 dni, więc jutro to zrobię. Już i wszystko jakby mam zrobione, więc no.
Dobrze, czekajcie. Teraz na razie nie włączam laptopa, ponieważ będzie mi potrzebny jeszcze. Na chwilkę, ale to później. Niech <clears throat> na razie zrobię biały ekran, żeby było widać mnie. Trochę porysuję, biorę kredki. Biorę taką kolorowankę. Kolorowankę jakby piksele. <clears throat> Ja to od tamtego roku rysowałam i tylko skończyłam 2 dni temu, rozumiecie? To jest takie ładne. Jakby tu jest dużo różnych rysunków, jest tu dużo. I teraz zaczęłam drugie. To już jest inny piksel, to będzie chameleon. Chyba chameleon, no. Tu mam, jakie kolory muszę używać do jakich numerków. Więc muszę zobaczyć, jakie są tu kolory. Musimy wziąć taki jasno-niebieski. Tak, on jest czerwony, jasno-niebieski. Jakby musimy kolorować numerki 24. Ich tu jest mało chyba, nie wiem, zobaczymy zaraz. Oni są okrągłe, musimy ich poznaleźć. Jakby ja lubię rysować i jak mam jakiś wolny czas, to rysuję. Jakby nie tracę czasu na coś innego, a po prostu sobie rysuję. Ale czasami siedzę jeszcze na telefonie. Jakby nie czasami, siedzę na telefonie, ponieważ nie mam co robić innego. I siedzę cały, cały czas w domu praktycznie. <laughs> Dobra, musiałam na chwilę ten wyłączyć nagrywanie. <clears throat> Jakoś. What the? Ej! What the fuck is that? To jest jakiś inny. Dobra, niech będzie taki sam kolor. Szukamy 24, 20, 24. 25. U, możemy wziąć 25, ponieważ 25 to jest ciemny kolor, więc bierzemy teraz 20, 25 i malujemy 25. Kiedy już pomaluję chociaż pół obrazu, to do Was wrócę. Dobra, narysowałam tylko troszeczkę. Troszeczkę, troszeczkę. A przyszło tylko 5 minut. Więc będę rysować dalej. Jakby ja Wam teraz pokażę, jak przechodzi mój wolny czas wieczorem, kiedy już nie mam lekcji ani nic. Dobra, już mi się nie chce rysować, tyle narysowałam. I tu trochę dorysowuję. Jakby już taki chameleon wychodzi. A z tamtym rysunkiem narysowałam, to bardzo mi się podoba. Mogę na razie schować to coś. Bo mi się już nie chce.
Teraz będę sobie... Pójdę sobie coś pooglądam, znajdę na przykład jakiś serial albo jakiś film, albo nie wiem, coś znajdę. Albo, wiecie co, poczytam sobie książkę. Zobaczymy, znajdziemy może jakieś książki. Albo jakieś gry online. Dobra, gry online. Tak będzie ciekawiej. Pogramy jakąś grę, nawet wam pokażę jakie. Ale najpierw muszę znaleźć ich. Dobra, to nie to tam, gdzie ja wchodzę, więc muszę znaleźć inne. O, to jest chyba to, ta gry.pl, no. Chyba to, nie wiem, tak, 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 to jest to, dobra. Boże, jak mi się kręgosłup swędzi. Tak, to jest to. Tu są różne gry. Już wam nawet pokazuję. Są różne gry. Nie mam nadzieję, że wam widać. Serio, są różne gry, ale muszę wybrać na przykład jakiś salon make-up. What the hell, ale dobra. A, bo Ogień i Woda 5 pogramy. To jest... Bo Ogień i Woda jest najlepsza gra, serio. Muszę sobie ten, bo mi się kręgosłup swędzi, serio. Dobra, Ogień i Woda jest najlepsza gra. Według mnie, ja go... Boże, jak mi się kręgosłup swędzi. Dobra, zaraz pogram trochę w tą grę i będę kończyła. Wchodzimy na tą grę. A Fireboy and Water Girl 5 Elements. We may show partners and profit and partners. Okay, so good. <laughs> Jakby no. Really? Oh shit. Dobra. Nie wiem, czy wejdzie ta gra. Jakby ja zapomniałam, jak tym... Dobra, tym się gra, tym się gra, tym się gra, tym się gra. Dobra, tym się idzie w tamtą stronę, tym się idzie w tamtą stronę. Tym się idzie na górę, tym się idzie na dół. <laughs> Jakby ja już dawno nie grałam w takie gry, jak na przykład online gry. Ale no... Dobra, idę grać. Dobra, zagrałam ja już ponad, Boże, 20 minut i będę już chyba kończyła, ponieważ chcę już pójść odpoczywać. Włączam laptop, więc no papa. Oj Boże, jeszcze nie, czekajcie.